Piękny Simson Schwalbe, model K R pięćdziesiąt jeden jeden K, siedemdziesiąty piąty rok, czterdzieści cztery lata. W oryginalnym lakierze i cała w oryginale. Wszystkie śrubki dopieszczone, wypolerowane, wszystko podpięte pod ostatni guzik. Zamyka po prostu dech w piersiach. Dzisiaj w takim stanie to jest absolutna rzadkość. To jest rarytas kolekcjonerski. Witam wszystkich oglądaczy. Muszę Wam powiedzieć, że w końcu się udało. osiem lat szukania. Znalazłem po prostu motorower. Nie spodziewałem się, że będzie w tak pięknym, oryginalnym stanie i że nikt nie grzebał swoimi brudnymi łapskami. Nawet silnik był po prostu nierozpoławiany, a to jest dzisiaj rzadkością. Koła czyściutkie, oryginalne pneumanta. Dętki również oryginalne, jeszcze nigdy nie były łatane. Równiutkie koła, wycentrowane świeżo. Poprawione. Yy, muszę Wam powiedzieć, moi kochani, że mam do niej oryginalny pokrowiec. Tutaj na razie założyłem na próbę. Chiński, jak to się mówi. To jest oryginalny D D R-owski pokrowiec. O. Ale muszę wysłać do artyst-, artystycznego cerowania. Tutaj muszą mi to wszystko uzupełnić. O, i on wtedy będzie tutaj ładnie. O. Bo takie siedzenie oryginalne dzisiaj jest absolutnie nie do dostania. Nie ma takiej możliwości. Klosz, tutaj widzimy oryginał D D R. Wszystkie śrubki oryginalne eski. Tutaj S K. Wytrzymałość osiem osiem. Jest w or-, w oryginalnym lakierze. To jest też rzadkością, bo teraz są takie motorowery restaurowane na nowo. Manetki, kierunkowskazy, oryginał. Lusterko, oryginał. Tutaj nawet jest znak Simsona, ale teraz nie zobaczymy. Rączki tutaj też są oryginalne. Można zobaczyć. Muszę Wam powiedzieć, moi kochani, że to jest złoty graal. W takim stanie, w oryginale, to jest Mercedes wśród Mercedesów.
To jest niesamowita płynność. To jest po prostu poezja. Słuchajcie, jaka to jest piękna melodia. To jest po prostu niesamowita praca silnika. A teraz wam zaprezentuję serduszko Simsonka, jak wygląda. Wszystko jest czyściutkie, wybłyszczone, odświeżone, linki oryginalne też dederowskie. Tutaj y, gumy też są oryginalne dederowskie. Wszystko jest oryginał, sto procent. Jak to pięknie pracuje. To jest wspaniałe. Nie idzie spać w nocy, bo ja się po prostu boję ją po prostu mieć gdzieś po prostu w garażu, bo wiem, że żyjemy w takich czasach, że mi ją zaraz zapierdolą. Ja muszę mieć ją, kurde, koło siebie, koło łóżka. No ja nie mam innego wyjścia. Bo jak mi zwiną taki motorek, to wiem, że to już jest koniec, jest dupa zimna. To już nie da rady, po prostu to jest nie do dostania w takim stanie. Ewentualnie, no, w muzeum, w Berlinie gdzieś głęboko, to można zobaczyć taki egzemplarz. Ale tutaj to raczej nigdzie. No i niemiecka precyzja po prostu nie uznaje chińskiego gówna. A niemieckie to jest niemieckie, jak to się mówi. To jest perfekt. Zobaczcie, jak ona odpala. I nie mówcie mi, że ona nie ma kompresji. Leciutko. Jeszcze raz do poprawki. O. I mam jeden, jedyny kluczyk, który pasuje do otwierania siedzenia. O. Do zamykania. Zameczek nawet można wyjąć i wymienić go na nowy, chiński, ale to jest oryginalny. Słuchajcie, a tutaj ja wam pokażę, jaką mam pompeczkę, jaką ona ma dobrą kompresję, że po prostu tak świszczy, jak małe ptaszki matce w gnieździe. To jest kompresja. I oryginalne w środku łatki. Porządne. I zobaczymy, czy ona tak samo odpala, jak ten zielony Simsonek za koło.
Pięknie! Egzemplarz jeden, jedyny w swoim rodzaju. Piękniacha, jak to się mówi. Tutaj widzimy prawdziwe serce. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Oryginał. W całości i w całej okazałości. Niesamowity traf. Jak szóstka w totolotka, można powiedzieć.